Pycha liberałów została ukarana, lewica pogrążona. Lud przebudził się, by przemówić przy wyborczych urnach. Barbarzyńcy stanęli u bram. Populizm wziął władzę w Polsce, na Węgrzech i w Stanach Zjednoczonych, przypomina Jakub Dymek w książce Nowi Barbarzyńcy. Czai się do skoku w Niemczech i we Francji. Liberalne elity zamknięte w instytucjach swoich państw wpadają w panikę. Wołają o faszyzmie. Co to jest populizm? To przekonanie, że lud ma rację w konflikcie ze swoimi szkodliwymi elitami. Partia populistyczna uważa się za jedynego prawdziwego przedstawiciela ludu. Inne partie i organizacje są jego wrogami. Dlatego trzeba je usunąć z życia publicznego lub przynajmniej odebrać wiarygodność. Lud, czasem rozumiany jako naród, jest siłą dobra. Ma moralną przewagę nad elitami, które zabiegają o własne korzyści. Są usadowione w rządzie, gospodarce, kulturze i mediach, skąd narzucają swą wolę większości. Bardziej dbają o cudze interesy, jak obce państwa albo imigranci, niż interesy zwykłych ludzi ze swojego narodu. Elity są na ogół liberalno-lewicowe. Przeraża je populizm tylko partii prawicowych. Lęk elit budzi kultura narodowa jako rdzeń tożsamości społecznej, niechęć do mniejszości etnicznych i obyczajowych, czy inaczej myślących. Nowa lewica zaśmiewa się z szacunku prawicy dla tradycji, a zgrozę elit wywołuje dystans prawicowego populizmu do planów Unii Europejskiej, która chce narzucać państwom liberalno-lewicowe normy. Prawica przejęła metody walki lewicy jako nowi barbarzyńcy, dowodzi Jakub Dymek. Takim mianem Salon określił ludzi prawicy, którzy prowadzą własny marsz przez instytucje, powiada autor. Lekceważą szacowne wzory dojrzałej cywilizacji Zachodu. Za to dobrze je poznali i wiedzą, gdzie uderzyć gniewem i szyderstwem. Zdaniem Jakuba Dymka przedstawicielami nowych barbarzyńców w Polsce są tygodniki prawicy, uważam, że przekształcone w Do Rzeczy oraz Sieci. Oskarżają krajowe elity o zaprzaństwo i bezlitośnie drwią ze snobizmu na Europę. Przykładem może być przezabawny alfabet Leminga Roberta Mazurka albo okładka tygodnika Do Rzeczy zapowiadająca artykuł o chorobie wściekłych profesorów mających lewicowe poglądy. Partia rządząca zdobyła władzę w wyborach parlamentarnych, przedstawiając się jako głos zwykłych Polaków. Stara się umocnić tożsamość narodową oraz sprawiedliwie dzielić dochody państwa z podatków. Dba o suwerenność w sporach z Unią Europejską. Wciela w życie populistyczny program wymiany elit, które jej zdaniem zdradziły ludzi. Czy polskie społeczeństwo może obyć się bez zasiedziałych elit?
Pod hasłem demokracji suwerennej Moskwa odrzuciła demokrację liberalną. Podważa ją również w państwach zachodnich. Wspiera populistyczną prawicę i sieje w internecie propagandę antyglobalistyczną i antyamerykańską. Stała się punktem odniesienia dla nowej prawicy wszędzie w świecie. Prezydent Putin pozuje na obrońcę zachodniej cywilizacji. Wielki wpływ na ideologię państwa wywarł Aleksander Dugin. Głosi, że Zachód zżera relatywizm, indywidualizm i zepsucie. A wartości rosyjskie to lojalność, kolektywizm, karność, hierarchiczność i uduchowienie. Dugin wezwał do stworzenia prawdziwego faszyzmu, nieskażonego niemieckością nazizmu. Miał być oparty na konserwatyzmie i woli zmiany, by przywrócić polityce pełną pasji naturę religijną. Konserwatyzm Rosji i odrębność stały się urzędową doktryną i powszechnym przekonaniem Rosjan. Ale czy religijna pasja w polityce nie zapowiada zbrodni w imię ideałów? Dugin wezwał do wykorzystywania ruchów społecznych i grup wyznaniowych przeciwko Zachodowi przy użyciu technologii sieciowych. Rosja tak zrobiła w wojnie hybrydowej przeciwko Ukrainie. Dugin podał także prawidłową linię wobec Donalda Trumpa. Jest głosem prawdziwej amerykańskiej prawicy. To zwykła Ameryka, czasem niemądra, ludzie bez talentów, za to wolni od zboczeń. Prezydent Trump jest normalnym Amerykaninem w cyrku elit, podpowiada sufler prezydenta Putina. W Ameryce Trump jest na wojnie z mediami liberalnych elit, a korzysta z poparcia w mediach internetowych. Najważniejsza, Breitbart News Network, dociera szerzej niż dziennik The New York Times. B N N obnaża korupcję polityków i obłudę, nie zawsze zgodnie z prawdą, nagłaśnia przemilczane sprawy i atakuje salon, dając głos ludziom wściekłym na rząd. Ten portal wykorzystuje karykatury i styl młodzieńczego buntu. Założyciel B N N sądził, że polityka wynika z kultury, jakby powtarzając hasło nowej lewicy marszu przez instytucje. Obecnie B N N kieruje Stephen Bannon. Jego pakiet idei składa się ze zdrowego rozsądku, tradycyjnych wartości, wrogości dla elit. Zamiast wolnego handlu globalnego popiera nacjonalizm gospodarczy. Jest wrogi dla imigrantów i głosi wojnę cywilizacji z islamofaszyzmem. Bannon wciągnął do swojej krucjaty kontrkulturę, fanatyków gier, internetowe sławy, nałogowych twórców memów. Kompromituje kulturę liberalną przy pomocy młodych aktywistów. Przetarli szlak Trumpowi, który prowadzi własną wojnę na Twitterze. Tak oto lud przemówił w Ameryce głosem cynicznego miliardera. Czy to populizm, czy już barbarzyństwo?